Siemaneczko, Mrągowianie. Za oknem deszcz, nie każdy ma sprawne wycieraczki, a tutaj mamy fajne wycieraczki marki Wise. Polska marka, polski produkt, produkowany w Polsce, w Koszalinie. Bardzo dobra jakość, jakość tak naprawdę najlepszych wycieraczek z zachodniego sąsiada, a cena jest typowo polska. To prawda, nie są to najtańsze wycieraczki, bo chińskie wycieraczki kupicie i za 15 zł od sztuki w supermarkecie. Tutaj musicie zapłacić 35 zł, czyli za 70 zł macie komplet naprawdę dobrych wycieraczek. 30 zł wymiana takiej wycieraczka, więc w stówce możecie cieszyć się super czystą szybą. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany wymianą tak na szybko swoich wycieraczek, ulica Olsztyńska 18, LuCars, samochody elektryczne i hybrydowe. Naprawiamy także auta spalinowe, a wycieraczki to wiadomo zawsze i wszędzie. Także zapraszam do warsztatu, jeżeli ktoś jest w okolicach i chce zmienić wycieraczki.